MasterBattle, odcinek ósmy, E sto. Witam, tu Master of Wits. A dzisiaj w MasterBattle zobaczymy mój jeden z lepszych czołgów, czyli niemiecki H T, Heavy Tank, dziesiątego poziomu niemiecki E sto. Zobaczycie porządną bitwę tym czołgiem, jak się nim porządnie kontuje, przyjmowanie hitów i tak dalej, a także jak się strzela ze zwykłych pocisków tym czołgiem. Bo jak twierdzą niektórzy, lufa jest tak zwana goldowa, czyli trzeba non-stop goldem używać. Ja próbuję się obalić ten mit. Ja próbuję obalić ten mit. Jakby co, to na czacie mój kolega z P O A, no teraz już prawie, że klan, który nieistniejący, będzie pisał bardzo fajne rzeczy. Sarmaci, które są u przeciwników, będą mu bardzo fajnie odpowiadać. Mapa jest taka, jaka jest. U przeciwnika są dwóch sarmatów, tysiąc pięćset sześćdziesiąt siedem F I i tysiąc pięćset sześćdziesiąt osiem F I. Na batczacie, czyli na artyleriach obydwo, obydwoje. Mapa Karelia, pojechałem sobie jak zwykle, jak zwykle na mordownię. I zająłem swoje miejsce przy kamyczku. Jeszcze trochę zmniejszę. Zaraz powinno wszystko grać. Tu tworzę tak zwanego side scrapa, czyli będę przyjmował wszystkie obrażenia na gąsienicę, tu tylne. Pierwsze obrażenie, drugie. I tak przez pół bitwy było, że ani razu nie mogli mnie przebić. Ja czekam, aż ktoś mi się wystawi, gdyż penetracja mojego pocisku jest maluśka. Mam problemy z przebiciem nawet y, niektórych dziewiąt-, y, czołgów dziewiątego poziomu. A więc non-stop nie wykrywają, bo są blisko mnie. Kolejny hit. Wyrwany. Jak tak się y, skontuje, to nie mają najmniejszej szansy mnie przebić. Dopiero używając odłamkowych, pocisków odłamkowych, ale to, to nic tam. Bardzo mało obrażenia wtedy zadaje.
No wszyscy się dziwią, bo dwóch kamperów siedzi na zero osiem. Znowu, znowu, znowu przyjąłem hit. Teraz dopiero oberwałem pierwszy hit, taki przebity. Wcześniej strzeliłem w coś. Tylko nie wiem co, no właśnie. Zobaczyłem, gdzie nie przebił. Wjeżdża setka. Ale ja ją nie przebijam, więc... O, i jest ładny. Trafiłem w esetkę, na moje nieszczęście. No i przeładowuję. Ten czołg przeładowuje około siedemnastu sekund, lecz ma porządne obrażenia siedemset pięćdziesiąt. Znowu strzał za zero przyjęty. Setka się wycofuje. Strzała mi za zero z golda. Cofuje się lekka. Przebijam znowu czołg. Znowu mnie ktoś <laughs> rykoszetuje. Ja to tu chodziło. Ja teraz cztery, pięć, sześć czołgów trzymam. Jeden marny i z ósmy strzela za mną. A moje gąsienice w bardzo fajny sposób <laughs> wyglądają. Takie stylowe zadrapania. Całą E cztery wykończyłem też. Jak nie, jak nie wyjeżdżała, to byłem non stop skontowany, nie mogłem jej w ogóle przebić. Poszedł. Tu tak długo myślała, że zdążyłem wyjechać i ją sk- skasować. Już esetka już, kurczę, myślałem, że nie przebije. No i nie przebiła rzeczywiście. Tu było W T był, ale pocisk nie doleciał. Rykoszet. Arty sleep, no. Arty nie mają do czegoś ten, strzelać. Chyba. E, reloading, dobra. Teraz czekam, aż mnie wyjadą, po prostu mam wyjeżdżać i tracić H P na darmo. Miałem już problemy z esetką. Nie przebiłem, on też mnie nie przebił. Jak esetka trafi mnie, to taki jest taki, taki syk. To znaczy, że gold. Goldem wystrzelił. Jeszcze raz mnie nazwij i dostaniesz plomby. Jechałem, to widziałem, gdzie byłeś ustawiony, gdzie patrzałeś.
I tak myślałem, gdzie tu strzelić. Weak spota weszło na szczęście. Tam, gdzie powinno w sumie za zero wejść, ale fuksem się udało. E siedem pięć próbuje wyskoczyć. O, super. Kolega się na tych, na językach zna. <laughs> English please, tak. Przestawiłem się na golda, żeby komuś ten, żeby tą esetkę w końcu przebić. Skakuje mnie mi W T. Ale przejechał tylko. Chciałem tą esetkę w policzek przebić. Się nie udało, wyskoczył M sto trzy, to dostał bułę. Jeszcze ładnie dostał od artylerii. Został mi osiemset jeden H P. Już miało być tak źle, ale jeszcze się udaje. No i wszyscy teraz po kolei zginęli. Już mam cztery i pół tysiąca damage'a. Jak mnie nie pytajcie, ile hitu przyjąłem. Bo było szesnaście tysięcy na samym końcu. No i wycofuję się i myślę, co zrobić. No to pomyślałem sobie, objadę ich od tyłu, tą E siedem pięć. Batchat wiedziałem, że wjechał tutaj na górkę, na tym miejscu. Coś tam chyba widziałem. Tylko mi się nie wczytał. No i kolega padł i teraz zaczyna porządna rozmowa. A chciałem tego Batchata trafić tą artylerię, ale uciekła od razu. Ja się na nią po-, popatrzyłem. I tu ja wiedziałem, że jest E siedem pięć. No. Super. Ładnie E siedem pięć oberwał w dół. Co rozumiem, powinien, powinienem wrzucić na ten. Na Hall of Shame. Na swoją stronę internetową, ale to już mi się nie chciało. W sumie stara. Powtóreczka. Tu się boję, myślałem, że jeszcze mi Arta, ale Arta jest... No, ja siedem pięć padł. Chciałem może jeszcze... O, jest Arta. Totalny zes. Pocisk po prostu przeleciał prze-, nad czołgiem.
Chciałem jeszcze raz wycofać, ale już arta uciekła za kamyk, już nie chciałem męczyć. U nas w bazie został tylko Object siedemset cztery i dwie artylerie, więc to będzie chyba porażka. Przepraszam, to będzie porażka. No jak widać, agresja do sarmatów jest przeogromna. Nie dziwię się, bo to same kamperzy są. Ja nic nie pisałem, ja po prostu grałem. Kolega Paweł to mógł pisać sobie spokojem. Zajmował te, zajmował przeciwników pisaniem na czacie. O, artyleria jest. Chciałem już ją dorwać. Właśnie próbuję. I jadę w jego stronę. dziesięć do dziesięciu. Pasjonująca historia, stary. <laughs> To jest, to jest genialne. Tu chciałem tego baczata rozwalić. To jest to. Jak ktoś ma porządne staty, to tak właśnie wychodzi. Jak się do niego strzela. R N G robi swoje. Ale tu już jeszcze Dań zdążył mnie trafić.
Eine unserer Ketten ist zerstört. Wir sitzen fest. Kette wieder funktionstüchtig.
No i tu już było praktycznie koniec. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. No i to jest koniec. Taka łatwa bitwa mi wyszła. Dobra. Ja się żegnam z wami i do usłyszenia.